Wiecie, jaka jest największa bolączka niemal wszystkich ecchi? To, że na końcu protag musi wybrać tylko jedną niewiastę ze swojego haremu. Ale spokojnie, mamy lekarstwo na ten problem. Nastoletni Naoya jest w szczęśliwym związku ze swoją wieloletnią przyjaciółką, Saki. Ten niezbyt rozgarnięty chłopak świata poza swoją ukochaną nie widzi. Więc gdy pewnego dnia piękna dziewczyna o imieniu Nagisa wyznaje Naoi miłość i prosi go o chodzenie, ten się zgadza? Przecież gościu ma już swoją kobietę. Co on sobie myśli? Myśli o trójkącie. I z tą właśnie propozycją wychodzi do swojej dziewczyny. Saki, jak każda normalna dziewoja, mówi nie i reaguje złością. Ale Naoya zaczyna gadać. Gada, gada, aż w końcu Saki zgadza się na ten porypany związek. Tak oto Nagisa, Naoya oraz Saki skończyli jako para, czy raczej trójkąt? Nie wiem, jak to nazwać. To anime to jeden wielki cringe, który napędza główny bohater. Naoya jest jak stary komputer. Jeśli powiesz mu, aby coś zrobił, zrobi to. Nieważne, jak niedorzeczne i głupie to będzie. Facet ze śmiertelną powagą i bez wahania zrobi wszystko, aby uszczęśliwić i chronić swoje partnerki. Nieważne, jakie konsekwencje będzie musiał ponieść. A wiecie, co jest najgorsze? Że wszystkie jego dziwactwa zawsze kończą się dobrze. Po jego myśli, a widzowi pozostaje tylko zrobić. Nagisa jest niewiele lepsza. Jest na zabój zakochana w Naoi i zamiast gasić pożar, pozwala mu płonąć, a nawet podsyca żar miłości. Jak to mówią, niech świat płonie. Jedyną w miarę normalną i logiczną osobą jest Saki. Odczuwa niepewność, zazdrość i strach przed odrzuceniem. Ale pod wpływem towarzystwa dwójki pomleńców i ona ulega degeneracji, stając się częścią wynaturzonej zabawy w dom. Każdy odcinek to gaszenie pożaru benzyną, sceny powodujące drgawki i oczekiwanie na katastrofę, która z sobie tylko wiadomych przyczyn nie następuje. Podsumowując, jeśli macie mocną czaszkę, która nie pęka od kilkuset uderzeń głową w blat na odcinek, możecie sięgnąć po Kanojo mo Kanojo, ale tylko w kategoriach Guilty Pleasure. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Obejrzyjcie to anime, spodoba się wam, zasmakuje i przyprowadzicie przyjaciół. Naprawdę, dobre to anime jest, oglądnijcie. Tak, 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 tak.